Wyścig dziewiąty tego emocjonującego, stojącego na niezłym poziomie, ale rozgrywanego w bardzo trudnych warunkach spotkania. No i za chwilę się skończy wykluczeniem, ja tak sądzę. Jerzy Wojciechowski woła, denerwują się kibice. I taśma w górze. I Simon Wigg tym razem, Simon Wigg wspaniale. Ale Sławomir Rypień tam po prawej ręce Wigga strzelił fantastycznie i w tej chwili gospodarze jadą po podwójne zwycięstwo pięć do jednego. To chyba niespodzianka. Grzegorz Rempała zaspał na starcie i teraz będzie atakował Wiggiego. Trudno mu jednak będzie cokolwiek zdziałać, chociaż rutyniarz z Anglii nie pozwoli się objechać. Wypycha na to śliskie zawodnika z Tarnowa, który teraz dostał szprycę błota, pogubił się na zakręcie i jest daleko, daleko z tyłu. Wejście w ostatni łuk, szaleństwo na widowni. Wygrywa bowiem Sławomir Rypień przed Simonem Wiggiem, Grzegorzem Rempałą. pięć do jednego dla gospodarzy i dwadzieścia dziewięć do dwudziestu pięciu. Wreszcie tak upragnione prowadzenie zespołu Leszczyńskiej Unii.